Siema, chłopaki odpalają maszyny. Słychać, brzęczy wszystko. Zamknę na chwilkę szyberdach. Ja też się zaraz szykuję. Zobacz, jaki mam bajzel. <laughs> Dobra, muszę to ogarnąć. I zostało 9 minut, zaraz sprawdzimy, czy paliwo jest i ruszamy w drogę. No niestety, w transporcie tak to wygląda. Pierwsza, najważniejsza rzecz to, czy masz wachę. Sorry za ten kadr, ale właśnie zmieniłem obiektyw, bo chciałem go przetestować. Dojechaliśmy teraz do celu. Stanąłem, no tak na parkingu, nieważne, nieistotne. Stanąłem na parkingu. Robię sobie teraz śniadanko drugie. Co na śniadanko mamy? Teorię znacie, nie? Bo to jest masło orzechowe, czyli z orzechów. Orzechy to są owoce orzechowca, więc rośliny, nie? Czyli właściwie, wiecie, takie wege, nie? Tej teorii się trzymajmy. Zgłosiłem już, że dojechałem. Ogólnie udało się dojechać na 9 godzin. W sensie tak, 4 godziny wyjechałem z portu, niecałe. Stanąłem, tak jak widzieliście już, nie? Na 9:59. Zrobiłem pauzunię. Teraz dojechałem na 4... No jak wjeżdżałem na plac, to mi się zaświeciło, że 15 minut zostało, czyli tam 4:20 dojechałem. Udało się policzyć to wszystko, wykalkulować. Napięte było. Tutaj doświadczenie z międzynarodówki wyszło na plus. Wjechałem na firmę, czekam aż tutaj zaczną się ogarniać, czy nie zaczęli mnie ani zdejmować, ani nic. Zgłosiłem też spedytorowi, że już jestem na miejscu. Powiedział, że sprawdza eksport, więc jest duża szansa, że mi ten eksport zaraz ogarnie. A ja zjadam, zaraz odpalam Google'a, będę sprawdzał, czy jest to coś fajnego do pozwiedzania i być może przejedziemy się gdzieś, przejdziemy. Tyle, nie? Mamy już najwyższą porę, żeby ogarniać się. Stoję teraz pod tą firmą tutaj. Jestem złamany tak troszeczkę. Lecę zaraz na wagę. Zważymy się. I muszę tu z powrotem przyjechać. Już mnie dzwonili, czy jestem pod firmą. No jestem pod firmą, ale czy muszę się zważyć? No. Jak przyjechałem, to nie było tyle osobówek. Teraz naustawiali mi tych osobówek od groma. Troszkę ich dużo. Ale nic, to ja sobie z taką ilością osobówek nie będę nic robił. Jadę teraz się zważyć i jak przyjadę, to będę się tu jakoś ustawiał, no bo tu trzeba jakoś się finalnie ustawić. Korzystując moment nieuwagi, Łukasz ogoli kawałek ryja po prostu. Trzeba skorzystać z tej sytuacji, nie? Stoję sobie, stoję i dostałem opierdziel, bo tutaj jak widzicie jest taki wjazd. Ja w tym wjeździe po krawężniku trochę pojechałem, a słup jest wyrwany i pan mówi, że chuj, wyrwałem ten słup. Ja mówię, no nie ja, on już był wyrwany, ale wiecie, co jest niemiłe, to jest niemiłe. Dobra, lecę na wagę, bo jestem już załadowany, podobno w opór tonażu. Ważę się, jak wszystko gra, to spadamy do portu już, nie? Relacja z dzisiaj. Słuchajcie, mamy dzisiaj czwartek. Rozładowaliśmy się w piątek. Nie, we środę. Byłem w Krakowach, ładowałem, zdjąłem tam, załadowałem się, przyleciałem do portu, zdałem kontener w środę o 20. Dzisiaj sobie rano wstałem, trochę pozmywałem, <laughs> się wykąpałem. Tutaj się suszą ciuchy. To nie jest tak, że ja piorę ciuchy, tylko że jak ja się kąpię w aucie tutaj akurat, się kąpałem w porcie, bo ostatnio jak byłem się kąpać Tutaj przy BC jest prysznic. Jak poszedłem, zobaczyłem, co pod tym prysznicem się dzieje. Ludzie, tam się ogień zaczął palić w środku, bo się już ogień wynaleźli, już koło dawno mieli ogarnięte. Masakra, chociaż nie, to ogień był pierwszy. Nieważne. Parafrazując, chodzi o to, że syf był straszny i w ogóle woda nie spływała zacatkane, więc ja tak jakoś tak wolę, szczerze mówiąc, się w miejscu wykąpać, jak po tych prysznicach tutaj w porcie chodzić. Mam wrażenie, że to chyba jest przerost. No, nie jestem w stanie po prostu. Wracałem do tematu, więc jak ja się kąpię, to wyciągam te ciuchy, w których chodziłem, nie? Rozkładam je sobie w różnych miejscach, czy się na podłodze, czy gdzieś tam, że jeżeli mi tam gdzieś chlapnie jakaś woda, to chlapnie na te ciuchy, które i tak idą do prania, nie? Tylko że po prostu jak je wsadzę do torby, to będą capły jeszcze bardziej, bo są wilgotne, więc ja i tak webasto chodzi, lubię rozsiewać ten smrodek <laughs> po kabinie. Nie, prawda jest taka, że po prostu podsuszam te ciuchy, żeby nie były mokre, pakuję później do torby i... No i co? I w domku będzie pranko, nie? O czym chciałem dalej powiedzieć? Dostałem o 10 info od spedytora, że ładunek już jest, tylko okna jeszcze nie ma, więc okno pierwsze dostałem na pierwszą jutro rano, znaczy po północy na pierwszą, ale zmieniają, przebijają, więc już dostałem na 23 dzisiaj. Czujecie, ja to jestem od 20, ja to 24 zrobię, żeby kontener pobrać. To jest bezsens, ja nie wiem, dlaczego tych okien nie ma. To jest jakaś parodia w ogóle. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No nic nie zrobisz, bo nic nie zrobisz. Więc słaby deal, słaby temat. W każdym razie pobieram ten kontener i lecę do Katowic chyba tym razem, więc tak północ-południe latam. Dobrze, kilometry będą zrobione. Ale przez to, że się dzisiaj nudzę, a nie wziąłem dysku, bo mam jeszcze swoją robotę, a nie zabrałem dysku z tą właśnie robotą, więc nie jestem w stanie sobie ogarnąć pracy, nie? Więc tylko tam takie tam facebookowe tematy ogarniam. No i zmontowałem właśnie takie luźną gadającą głowę specjalnie dla Was, special for you. Może się temat spodoba, a może nie, zobaczymy. I co, i oglądam sobie. Jak widzicie, tam z tyłu się montuje, znaczy eksportuje się filmik, jest 33%. Film bez montowania właściwie, tylko go przyciąłem przód. Nie wiem w ogóle, czy jest sens, żebym go... No ale już eksportuje się, to niech wyeksportuje. A w międzyczasie LSK oglądam. I się nudzę. Tak to dzisiaj wygląda. Byłem tylko w mieście, jest czwartek, tłusty czwartek. Zażarłem trzy punczki. A czekam, aż przyjdzie jakaś godzina 14 może, czy coś, bo zapomniałem wziąć swojego żarcia z domu. Więc ostatnio pokupywałem jakieś słoikowe tematy. Wczoraj zjadłem fasolę po bretońsku, dzisiaj będzie gulasz po węgiersku. A jutro będą, na piątek akurat, dietetycznie będą na jutro flaki, panaliszki. No, zobaczymy, czy to będzie zjadliwe. Jak to mówią, księża w delegacji postów nie ma. Taki plan jest na dzisiaj. Strasznie mnie to wkurza, że nie mogę za dnia pracować, tylko będę czekał na nockę i w nocy będę jechał. To jest bezsens totalny, nie? I to jeszcze czwartku na piątek. Znowu piątek jakiś dziwny temat wyjdzie z tymi rozładunkami. Będę wieczorem późnym w nocy. Masakra. Dobra, chyba może zadzwonię o pierdziele spedytora. Zobaczymy, czy to coś da.
Podsumuję wam dzisiejszy dzień, jest piątek. Był live w nocy, ruszyłem o 21, dojechałem tutaj do firmy. Pierdzieli się, pierdzieli. Finalnie o 16 kończy mi się pauza, dopiero będę mógł ruszać, nie? Ale było duże ryzyko, że zdejmą mnie dopiero w poniedziałek. Pytali się, ile będzie kosztować przestój. No jak dobrze wiecie, ja sobie powiedziałem, że nie jeżdżę w nocy. Jak widać, no warte to moje zdanie jest. Ale tak samo powiedziałem, że w weekendy nie będę jeździł, nie? Więc tutaj była opcja, że będę wracał z tym towarem na bazę. No, udało się w każdym razie podjechać pod rozładunek. Magazynierzy szczęśliwi, bo o 16 mieli iść do domu, będą nadgodziny. No życie, ja nic nie poradzę. Taka sprawa z urzędem celnym była, nie można było tego wcześniej zacząć robić. Finalnie zjeżdżam na bazę od 16, pokazuje mi 5 godzin jazdy, 5:10, czyli 16, 17, 18, 19, na 20. To przeliczę? 19, 20, 21, 20, około 22 będę w domu, może 24. Znowu posrany piątek, no ale lepiej tak jak stać, nie? Zaczynam się znowu już zastanawiać nad tym, czy poza tymi rozładunkami, takimi tymi piątkami dziwnymi i wczesnymi wyjazdami w poniedziałek jest okej, nie? Mógłbym robić, tylko wkurza mnie to, że tak wcześnie czasami trzeba wyjechać i tak późno czasami się wraca, nie? To gdyby to skorygować, to jest wszystko super, nie? Muszę się zastanowić, jak to zrobić, żeby było po mojemu. Ale o tym może kiedyś nagram odcinek, a najpierw sam się bardzo mocno zastanowię. To chyba będzie na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Siemandero, siemandero, słuchajcie. Powiem wam, jak wygląda przygoda. W międzyczasie będę szykował sobie wszystko, bo stała się rzecz straszna. Będziemy podnosić kabinę. Śmierdzi tutaj płynem chłodniczym, a już wam mówię, o co chodzi. Łukasz miał taką przygodę teraz. Na samym początku nie przestało mi chodzić ogrzewanie. A głupi jestem, że nie od razu nie wyczułem, o co chodzi, bo to logiczne, powinienem się domyśleć, o co w tym wszystkim chodzi. Mianowicie nie chodzi o ogrzewanie, czyli płynu jest za mało, a kontrolka nie chodzi. Coś się zepsuło. Więc skoro nie ma ogrzewania, to pomyślałem, że zawór, bo to jest częsta wada w tych Scaniach. Ale tak jadę, patrzę, kurczę, stanąłem na parkingu, patrzę, jakiś taki pseudo wyciek, niby nic nie ma, a coś tam kapie od dołu, ale deszcz pada. Mówię może woda, nie? W sensie deszczowa. No ale wyjechałem dalej, no i teraz jadę sobie jedyneczką i wyskoczył mi komunikat, że za wysoka temperatura silnika, obniżenie mocy. Mówię, o kurde, grubo, nie? Szybko zjechałem, zgasiłem, zaraz spadła ta temperatura, ale coś jest nie tak. Mówię, za mało płynu jest. Docelowo przewalamy kabinę, patrzymy, gdzie jest nieszczelność, dolewamy wodę, akurat stanąłem. Musiałem cofnąć po autostradzie, stanąłem sobie na parkingu, idę teraz. Najpierw obalam kabinę, patrzę, gdzie jest nieszczelność, dolewamy wody, będziemy patrzeć, co się dzieje, nie? Także w końcu, moi drodzy, mamy dzień z życia, że coś faktycznie można porobić. A że ja jeżdżę niemal nowymi samochodami, szukam czapki. To proste jest, że awarie się zdarzają, nie? Nie jest to moja pierwsza awaria, ale tą może mi się uda w końcu wam pokazać i nagrać.
No i tak, wyszło jak wyszło teraz. Nie wiem, nie widzę nieszczelności pod kabiną, więc doleję wodę, odpalę i zobaczę, gdzie będzie ciekło. Sprawdzimy, nie? No i dobra, sprawa jest banalnie prosta. Przewody się przetarły. Dobrze, że dwa gumowe przewody dali koło siebie. Super, to jest bardzo doceniane. Trzeba kupić takie przewody i przyjechać je wymienić, nie? Więc powinno pójść szybko. Ja teraz idę do łazienki, nabiorę nową wodę, bo się skończyła i będziemy działać, nie? Dobra, żeby nie było, powalczyliśmy z tym samochodem. Powiem wam tak, przyjechał prezes, wymieniliśmy przewody, daliśmy jakieś gumiaki, nie wiem co to będzie, zobaczymy. Mam wrażenie, że... Znaczy liczę na to, że wytrzymają, ale obawiam się tego, że wytrzymać mogą nie dać rady, bo są takie gumowe, że rozpęcznieją. Auto odpaliłem, troszkę się pogrzeje, zaraz ruszam. Trzymajcie kciuki, żeby nie poszło. Jaki jest plan na dzisiaj? Na 10 mamy zdanie w DC-cie i nic więcej. Prezes wychodził z sugestią, żeby podjechał jeszcze wczoraj, jak zrobiliśmy to auto, akurat mi dziewiątka wyszła. No mówi, żeby podjechać te 2 godziny do portu, no prawie 3. Że no dzisiaj będzie więcej czasu, ale mówię, no dobra, no ale jak jest poniedziałek, bo nie wiem czy wiecie, w poniedziałek był sztorm, nie pracowały porty, dzisiaj też tam kilka godzin tylko mają robić, więc ja obstawiam, że port będzie zawalony tak, nie? No mówię, ja pojadę i gdzie stanę na nockę? Nie stanę, będzie problem, nie? A na razie i tak nie mam roboty. Zresztą, nawet jeżeli bym dojechał dzisiaj, wiecie, nadgorliwość gorsza, nie? Nawet jak dojadę i znajdą mi robotę, to znajdą mi gdzieś na Śląsk, to i tak mnie dzisiaj nie zdejmą. A znajdą mi gdzieś bliżej, to i tak jeszcze będę miał 7,5 godziny jazdy, nie? Proste liczenie. Dobra. Jadę, bo co będę stał. Zapaliła się kontrolka, konieczna regeneracja stacjonarna. Zobaczymy, czy konieczna. Może się w końcu uda ten guzik wcisnąć. Jeszcze nigdy go nie wciskałem, nie było takiej potrzeby. Jestem ciekaw, co tam Scania ciekawego zdjęła. Czyli już wiem, jak wygląda regeneracja. Podnosi obroty na, nie wiem, 10 chyba jest. I tyle wypala, nie? Zobaczymy. 40 minut ma palić. Zaraz się zjedzą tutaj na tym parkingu. Dobrze, że to nie noc.